Możemy? Kameruj się. Cześć, boże. Słowo, którym się dzisiaj modlę, to powód do grzechu. Dotarło dzisiaj do mnie na modlitwie, że o wiele łatwiej mi w życiu poradzić sobie z grzechem, niż z powodem do grzechu. Z grzechem radzę sobie w prosty sposób, to znaczy, idę do spowiedzi i zawsze pan Jezus odpuszcza mi ten grzech. Mówi do mnie idź i nie grzesz więcej, ale o wiele trudniej mi jest o wiele łatwiej mi jest pójść do spowiedzi, a o wiele trudniej jest mi wypełnić Jezusowy nakaz, bym poszedł z tym rozgrzeszeniem i już więcej nie grzeszył. Dlaczego? No bo właśnie powody do grzechu, które sprawiły, że upadłem, Pozostają w moim życiu i y, potrzeba wielkiego wysiłku, ogromnego wysiłku, aby usunąć ze swojego życia ten powód do grzechu: jeden, drugi, trzeci, piąty. Czasami jest to długotrwały proces, czasami żmudny, czasami sprawiający ból i cierpienie, czasami sprawiający, że wylewamy łzy. Czasami mówimy: Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie. Ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona, uzdrowiona dusza moja, bo jesteśmy tak po prostu tak jesteśmy skołowani i tak jesteśmy przytłoczeni przez owe powody do grzechu, które czasami po ludzku tak ciężko nam usunąć. Więc, kochani, chciałbym dzisiaj. W tym błogosławieństwie, które niech będzie taką modlitwą naszą wspólną, o oddalenie z naszego życia wszelkich powodów do grzechu, byśmy zostali umocnieni na tej drodze wypełnienia tego nakazu Jezusowego idziesz, nie grzesz więcej abyśmy mogli znaleźć w sobie taką siłę, która sprawi, że wszelkie te powody do grzechu po prostu z naszego życia usuniemy. I będziemy mogli się cieszyć wolnością dzieci bożych. I na tę na właśnie na tą odzyskaną wolność. I na drogę do odzyskania tej wolności. Niech nas błogosławi, szczerze Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem.